Siemaneczko na kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Znaczy na tym odcinku jeszcze nie było, ale teraz może zaczniemy grać. Wybierzmy sobie może zadymiarza, a wybierzemy sobie kolcika. Może być solo i zaczynam grać. Pamiętajcie, zostawcie łapkę i suba. A jak będzie 1000 subskrypcji, to nagrywam jakąś piosenkę. Czekamy sobie w krzaczkach. Oż. Shelly idzie. O nie! Aha, to była ta Rosa. Kurde. Weźmy sobie może... O nie. Ja lubię grać Darylem. Pogramy sobie dzisiaj Darylkiem. Luźny odcinek dzisiaj w sumie. Fajnie się gra Darylem, wam powiem. Skrzyneczka. Lecimy zawsze wokół mapy. Zawsze tak robię, w sumie nie wiem dlaczego. Dobra, lecimy po skrzyneczkę. O! Prawie. Ale ten... On jest dobry. Szybko, ulcik, szybko, szybko. O nie! Shit, no serio. Trzecie miejsce. Prawie go zabiłem. Ale nie miałem szans.
Gramy dalej, gramy dalej. O, mamy skrzyneczkę. A w niej nic nie ma. Może zagram sobie Bullem. Dawno Bullem nie grałem. Bo sobie mało grałem już w Brawl Starsa. No ale czasami jak mi się chce, to tam czasami pogram, jak mi się chce. Czekamy, bo jeszcze nas zabije. Jaki on jest silny. Jo. Pokampimy sobie może troszeczkę. Przepraszam was za to, ale koleżanka nie ma co robić i sobie psuje. Dobra, lecimy tam. Jedynie stracimy pucharki. O shit. Ale ich tu teraz wyszło. O to. Skorzystam może z okazji. Jeszcze nie trafił. Kurde, dlaczego akurat mnie wybrał? No i mamy 6 rebirthów. Znaczy nie rebirthów, tylko... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Shit! Ale drugie miejsce. Dobra, na tym to koniec. Siemanko. I na razie. Pamiętajcie zostawić łapkę i suba. Do